Siema, z tej strony huderlok. Dzisiaj omawiamy drugą analizę związaną z Eurobasketem 2022, czyli polskiej kadry. Dzisiaj mecz z Izraelem. Nie chcę przedłużać, dlatego przejdźmy. Imponująca celność za 3 punkty. Zobaczymy, czy ta celność będzie po stronie Polski czy Izraela. Widziałem, że tam się wkradło parę błędów w ostatnim filmie, dlatego postaram się je zniwelować i będę się starał utrzymywać tą passę, żeby co 2 dni te filmy dodawać. Przechodzimy do analizy. Uwaga. Patrzymy dookoła, co się dzieje. Balcerowski pod koszem, ścięcie, backdoor. Ja jestem cicho, fajny backdoor. Zobaczmy sobie, slaughter tam u góry jest, więc on powinien szybko zasuwać, w miarę jest, ponitka. Tutaj jest podwojenie Sokołowskiego ze Slaughterem. W sumie takie... Okej, no mógł pomóc, no bo gracz z numerem 7 mógł podjąć się gry ze Slaughterem, a być może chciał mu po prostu pomóc, żeby mu ciężej było wbiec pod kosz, no ale 45 jest pusty. Sokołowski nawet nie wystepował, to jest początek meczu, nie można mu darować, no bo to jest początek meczu, on powinien dobiec, skloseoutować i chociaż łapę wystawić do góry, a tutaj jakby mu się nie chciało, już odpuścił. No i dlatego jest pewna trójka. Strasznie szybka akcja. Slaughtera trójka. Fajne. Powiem wam tylko szybko, ta akcja, którą teraz rozegrali, to jest tak zwany extra pass. Czyli kiedy jest podanie na 0 albo na 45 i od razu jest odegranie na czystą pozycję na drugą trójkę, że tak powiem, nie? Czyli jak jest podanie na 0 i z 0 jest podanie na 45, jest czysta pozycja, to to jest właśnie tak zwany extra pass. I tu właśnie to zrobili, slaughter ma czystą pozycję i jest trójka, więc fajnie. Prowadzimy dwoma punktami. Podanie do Sokołowskiego, kolejna trójka, fajnie, back to back trójka dla polskiej kadry. Znowu kolejna trójka, no to dobra, to już wiem, dlaczego tak się tytuł nazywa. Tutaj przejdźmy z powrotem do tego. Średnie ustawienie Ponitki w tym przypadku. Slaughter jest na szczycie, tutaj Sokołowski chciał z Balcerowskim zagrać. Fajnie, że Slaughter już się ustawił tam daleko na tym szczycie, żeby oni mogli tutaj sobie zagrać z Balcerowskim. No ale Ponitka jest na takiej pozycji, z której na pewno nie dostanie podania. Okej, i fajnie, że tutaj biegnie na zero, super. Więc tutaj bardzo fajnie, że robi trochę więcej miejsca. I Sokołowski wraca z powrotem na 45, żeby zrobić miejsce Aaronowi Celowi, żeby on mógł sobie zbiec, tak?
No tu śmieszna akcja Slaughtera, pamiętam. Pamiętam tą akcję, jak go zrobił. No typu odwrócone, no to kto by tak nie zrobił z takim IQ koszykarskim jak Slaughter. Piłka do Balcerowskiego i tutaj już widzę, że się zacieśnia trumna, więc będzie czysty Sokołowski za 3, więc mam nadzieję, że będzie sprzedana trójka. O! Ścięcie do tyłu, jest czysta pozycja, bardzo fajnie. Takie ścięcia rzadko się pojawiają, ale są naprawdę bardzo skuteczne, bo jak przeciwnik stoi praktycznie, chce już pomóc w trumnie, to stoi plecami do was, jeżeli wy jesteście na zerze, nie? I wy wtedy zbiegacie, macie fajną piłkę na drugą stronę kosza i jest skończenie rewersem. Tak jak kończy tutaj cel. Tutaj, tak jak mówiłem, jest taki odcinek jak grać pick and rolla. I tam wyjaśniam wszystkie możliwe wyjścia z pick and rolla. Tutaj tego pick and rolla zagrał Lewi z numerem 30 w Izraelu i numer 50, który teraz dostaje piłkę. I ta sytuacja, która jest teraz pokazana, no to jest właśnie krycie dołem, tak? Obrońca, który kryje zawodnika z piłką, musi przejść za zasłoną, no ale może być spóźniony, bo może być sprzedana trójka, tak jak teraz to się dzieje. Kolejna trójka. Aha, to widzę, że tutaj trójki po obu stronach, nie tylko po stronie Polski. Ale zobaczmy, strasznie, strasznie krótkie akcje są, w sensie nie widać całego rozegrania i ciężko jest tu cokolwiek przeanalizować, no bo sami widzicie, że teraz jest akcja, jest od razu pas, rzucenie trójki. Więc, no ale patrząc tutaj, Garbacz przegrał, Sokołowski chce pomóc, tylko nie ma piątego gracza, więc w sumie Sokołowski zakładam, że krył siódemkę i niepotrzebnie podbiegał do dwunastki. Zupełnie niepotrzebnie teraz. Bo Balcerowski by wziął dwunastkę, a Sokołowski by miał dalej siódemkę, nie byłoby takiej łatwej trójki. No, ale trudno. Właśnie plusem naszej kadry w meczu z Izraelem był Balcerowski, który był po prostu wysoki, nie? Sami widzicie, że tutaj każdy jest czterech zawodników przy Balcerowskim i wszyscy od nas są praktycznie wolni, nie? Wystarczy na odegranie do Cela, do Sokołowskiego, no ale Balcerowski jest taki wielki, że on wystawi łapę do góry i sobie skończy. On ma taki zasięg rąk, że wy sobie nawet nie zdajecie sprawy. Same trójki w tym meczu. Teraz Cel za 3. Kurczę, szkoda, bo taki mecz właśnie średni do analizy, jeżeli się sypią same trójki i te akcje są tak pocięte, że jest podanie od razu rzut, nie? Tutaj jest przekazanie krycia, ale i tak jest spóźnione, więc jest przewaga 4 na 3. Fajne podanie, Balcerowski sobie bez problemu kończy. Jeszcze z faulem.
Buzzer Cela. Buzzer beater. Co prawda tylko tych 24 sekund niecałej kwarty, ale i tak całkiem nieźle. Jeszcze metr przed trójką, nie? Fajna trójka. Bam. Step back trójka. Tu naprawdę, o, szkoda. Kolejna? Nie, no bez jaj, bez jaj. Fajnie, bo już mało czasu zostało. Tutaj jest to ścięcie, o którym wam mówiłem. Jest fajne podanie pod kosz i widzi Slaughter, że już jest, zaraz będzie podwojenie, bo ma zawodnika, którego minął i ma zawodnika przed sobą, więc jest fajny pas naprawdę za trójkę. Jest czysta pozycja. Ewentualnie ten ekstra pas, o którym wam mówiłem, jeżeli ktoś do nas dobiega, nie? Inny zawodnik, inny obrońca, to wtedy jest ten ekstra pas. No tylko, że w tym przypadku Zyskowski nie za bardzo umie rzucać za 3. Okej, tutaj jest podwojenie. Cel postanawia wrócić, ale jest i tak czysta pozycja. Strasznie szybki, nie podoba mi się ten skrót, bo sami widzicie, no jest akcja od razu, jakby jest moment podania, więc my nie mamy co za dużo tutaj analizować. Widzimy, że Slaughter nagle jest podwojony, nie wiadomo, co się w ogóle stało w tej akcji. Te akcje powinny być no chociaż z 5-sekundowym wyprzedzeniem, jeżeli chcemy zobaczyć punkty, nie? No i nie ma co tu dużo mówić, no. Nie ma co dużo mówić, bo miał samych kurdupli Olek pod koszem. Kolejna trójka. O, z biura. Dobra, zobaczmy sobie. Patrzcie na Slaughtera. Ja to mówię wam, bardzo, bardzo często wam to mówię i was ostrzegam, żebyście się tego nauczyli. Widzicie, że Slaughter w ogóle nie zastawił swojego zawodnika, bo zakładam, że on krył się z jedenastką, a jeżeli nie, no to przekazali krycie. Jeżeli w tym przypadku, zobaczcie sobie, co Slaughter robi. Jest rzut i Slaughter tak. No to bez sensu. Według mnie Slaughter też jest taką trochę gwiazdą polskiej kadry. Sami zobaczycie, że na tych niektórych skrótach widać, że mu się nie chce czasem. Bo on zdobywa punkty w ataku i tyle mu wystarczy. Zamiast oczywiście patrzeć tak, łapie swojego obrońcę, weźmy coś, nie wiem, weźmy krzesło, dobra? Powiedzmy, że to jest obrońca. Widzi, że jest rzut, no bo cały czas trzeba mieć oczy na piłce. Widzi, że jest rzut, no to ja patrzę, szukam swojego atakującego, łapię go na kontakt, wypycham i robię tak. I wypycham go do tyłu. Mam łatwą zbiórkę. I zobaczymy, że w tym przypadku ta piłka jakoś się dziwnie wytoczy pewnie i Izrael rzuci, tak? A nie. Dobra. No, sami widzicie, że Slaughter nawet nie złapał. Prawie stracił tą piłkę. O! <laughs> Dobra. W miarę się udało. Tutaj fajnie, że się cofnął, ale jednak chyba zagra.
Bardzo duży błąd Izraela, bo sami widzicie, że prawie wszyscy w obronie zdążyli wrócić. Każdy jest kryty, nie? I nawet jest podwojenie, a Slaughter sobie radzi z dwoma gośćmi. Wreszcie może coś się uda przeanalizować. Jest pas, tutaj było podwojenie, bo pewnie tak samo w tym pick and rollu jest takie tak zwane show, no ale nie wiadomo, co się działo, nie chcę tu oceniać. Jest fajne podanie do Sokołowskiego. Jeżeli cel by teraz szybko zobaczył Sokołowskiego, to jest łatwa trójka. No ale tu było takie średnie podanie. Oj. No tu dobre podanie do Balcerowskiego, bo był wolny. Jest podwojenie i patrzcie, i podanie do tego Sokołowskiego. Gdyby Sokołowski teraz, właśnie chodzi o ten spacing też w drużynie. Jeżeli Balcerowski jest pod koszem, a Sokołowski by zbiegł sobie na zero w tym momencie, to by było od Balcerowskiego podanie takim hakiem wzdłuż boiska i on ma łatwą trójkę. Patrzcie. No przecież jakby... Chociaż nie, nawet może być tam na tym 45, nie? To jest od razu podanie, no ale Balcerowski go nie widział. Jakby był na zerze, to jest właśnie taka różnica. Tu ciężko jest go zobaczyć, a jakby był na zerze, to Balcerowski by go miał tak, nie? Przed sobą. Od razu podanie. Jest skończenie. No a tutaj był jakiś faul, nie wiadomo. Jest kontra, przewaga 4 na 2, jest podanie pod kosz. Tak jak ktoś tam napisał komentarz, że nie znamy taktyki obrony Milicicia, no ale wiele szkół uczy podobnie i wydaje mi się, że to, co ja mówiłem w poprzednim odcinku z tym właśnie przekazywaniem krycia, to jest najbardziej popularne. Co ja bym... Dobra, ja powiem, co zrobiłbym w tym przypadku, jeżeli bym był na miejscu Ponitki, bo to jest tak zwany tandem, jeżeli mój kolega z drużyny jest przede mną i bronimy, a ja jestem z tyłu, no to patrzcie. Cel powinien wziąć zawodnika z piłką, Ponitka powinien być trochę cofnięty w tym przypadku. I jeżeli jest podanie, no to on by od razu przy nim był, nie? Od razu by przy nim był. Nie byłoby takich łatwych punktów. A Ponitka ściął do w ogóle innego zawodnika niepotrzebnie. Ten był najgroźniejszy, no bo był najbliżej kosza i nikt go nie krył. Szkoda. No właśnie, Slaughter wybiega w miejsce, w których jest już dwóch zawodników. To tam by na pewno nie dostał podania. Na 100%, no bo jest cel, jest Balcerowski, przecież jakby tam Ponitka podał, to by wszyscy zaczęli bić się o piłkę i by ta piłka nie wiadomo gdzie poleciała, albo nawet na kontrę. No patrzcie, co się dzieje. No ale dobra, jest podanie pod kosz do Sokołowskiego. Zobaczmy, kolejna trójka będzie. Wow, jaki pas! To było jakieś, się wywrócili. Zobaczymy, co zrobi Slaughter. Fajnie, że dobiega do 30. A gdzie jest nasz piąty zawodnik? <gasps> Piąty nasz tam leży, o kurcze. Po nitce coś się stało. Dobra, to nie widziałem. Fajne podanie, bo bardzo zmylił Slaughtera.
Robią taki mesz, można powiedzieć, zamieszanie, że wszyscy są w jednym miejscu skupieni i wybiegają na różne pozycje możliwe. No i będzie od razu trójka od Blata. O, nie ma. No i koniec. Ponitka już nie warto. A jednak warto. Zamiast już skończyć, bo jest 9-punktowa przewaga, to on leci. No ale dobra. Małe punkty też się liczą. No w sumie to jest eurobasket, nie? Jak najbardziej ważne zwycięstwo. Sami widzieliście, że ta analiza dzisiaj była, no można powiedzieć, przyjemna dla oka, jeżeli się widzi tyle trójek, no bo to jest takie show, można powiedzieć wtedy. Ale mało jest co do analizy, bo sami widzieliście, że było podanie, od razu rzut albo takie akcje. Mam nadzieję, że następny mecz prawdopodobnie z Holandią, bo z Serbią był ostatni, tak, więc z Holandią nam został mecz. Bardzo bym Was prosił, żebyście zostawili tą łapkę i komentarz, bo jeżeli Wy piszecie komentarze, to ja też mam wzgląd na to, co się dzieje, co ja robię źle w odcinkach, albo co się dzieje dobrze, żebym to pielęgnował cały czas i żeby Wam się lepiej oglądało. Widziałem, że z tą muzyką był problem, gdybyście nie napisali, to ja bym sam nie zauważył. I z dużym okien, że moje okno było za duże, więc trochę je pomniejszę, ale też dla osób, które oglądają na telefonach, nie będą mnie widziały, a też pokazuję czasem jakieś tam gesty rękami, żebyście widzieli. Kto zostawi suba, to wie, że następny mecz będzie z Holandią i wyskoczy mu powiadomienie, więc zapraszam na następny mecz i do zobaczenia.